Vivy: Fluorite Eye's Song. Anime ocenione na 8,39 przez 252 tysiące osób. Anime ma 13 odcinków i było emitowane w okresie 3 kwiecień 2021 do 19 czerwca 2021. Producentem tej produkcji jest Aniplex. Czy anime jest warte obejrzenia? Czy to anime w dalekiej przyszłości mnie wciągnęło? Czy główna bohaterka, będąc androidem, zrozumiała, co znaczy śpiewać prosto z serca? Cóż, zobaczymy. Witam serdecznie, z tej strony KRJ i witam w kolejnym filmie na tym kanale. Dziś opowiem wam o moich wrażeniach z anime. Z anime, które poznałem przez kumpla z pracy i mocno je zachwalał, mówiąc, że bardzo ciekawa historia i naprawdę piękna kreska, więc postanowiłem się za to anime wziąć. O czym w ogóle jest ten twór? Vivy: Fluorite Eye's Song to anime, które ma miejsce w przyszłości, gdzie technologia jest na takim etapie zaawansowania, że roboty Elona Muska są tu na porządku dziennym. Zamiast ludzkich pracowników są właśnie androidy, które mają zazwyczaj jeden cel. Innymi słowy, jeśli zostały nauczone, by szyć ubrania, to nie są w stanie nauczyć się niczego więcej. Są stworzone tylko do jednego konkretnego celu. W tym przypadku naszą główną bohaterką jest nieco bardziej zaawansowany android o imieniu Vivy, który ma za zadanie uszczęśliwiać ludzi swoim śpiewem i co najważniejsze śpiewać prosto z serca. Ale co to w ogóle znaczy? Ano właśnie to jest zadanie, które musi odkryć nasza bohaterka, bo nie ma pojęcia, jak to zrobić, bo w końcu one nie mają serc. I to jest pytanie, które przewija się przez całe anime. Sprawy się komplikują, kiedy pojawia się dziwny robot z przyszłości w postaci sześcianu czy pluszowego misia, który twierdzi, że od tego momentu za 100 lat ludzkość zostanie wybita przez androidy. Co widać na samym początku pierwszego odcinka. Ostra tam rzeź ma miejsce. Matsumoto, bo tak się nazywa ten sześcian, prosi o pomoc właśnie Vivy, bo rzekomo tylko ona jest zdolna do pomocy i do powstrzymania tej tragedii. Ona kompletnie mu nie wierzy i nie jest za bardzo chętna do pomocy, zwłaszcza że przecież ona nie jest zdolna do ratowania świata, ale po jakimś czasie i po pewnych wydarzeniach oraz dowodach ta się zgadza. I tutaj właśnie zaczyna się nasza przygoda tej dwójki. Cel ich jest prosty, powstrzymać rzeź ludzkości za 100 lat, ale żeby to zrobić, trzeba powstrzymać konkretne wydarzenia, które będą miały miejsce przez cały ten stuletni okres, bo tak, akcja dzieje się 100 lat w różnych odstępach czasowych. W tym celu muszą na przykład powstrzymać morderstwo jednego biznesmena, który jest związany z produkcją czy firmą tych androidów, czy powstrzymanie przed upadkiem wielkiej stacji kosmicznej prosto w ziemię. Vivy dzięki pomocy Matsumoto zyskuje dane oraz możliwości bojowe, przez co jest w stanie bronić się przed chociażby rebeliantami, którzy chcą zniszczyć firmy związane z androidami, bo jak twierdzą, są one niebezpieczne dla świata i niekontrolowane mogą wnieść więcej szkód niż pożytku.
No jak widać mieli rację, ale pieniążki musiały się zgadzać, tak? Przez cały ten okres stuletni Vivy ciągle szuka odpowiedzi na pytanie, jak śpiewać prosto z serca, co mnie bawi troszkę, bo jest jakaś niebezpieczna sytuacja, czy osoba niezwiązana ze śpiewem i zadaje to pytanie, wręcz desperacko szuka odpowiedzi na to pytanie. Nie mówię, że jest to złe, ale mnie momentami rozbawiało. Co niezwykle mi się podobało w tym tworze, to chociażby historia, bo jest ona naprawdę przyjemna i rozłożona na okres stuletni, wprowadzało mnie w zaciekawienie, bo mijały lata, zanim miały miejsce kolejne wydarzenia, które według Matsumoto przyczynią się do buntu maszyn. Dodatkowo same postacie są dla mnie niezwykle ciekawe, bo mimo że Vivy jest androidem i za bardzo nie pokazuje emocji czy uczuć, to zdarzają się chwile smutku i potrafi to w miarę okazać. Albo załamanie nerwowe. Kolejna rzecz to muzyka, co rzadko się u mnie zdarza, bo naprawdę przyjemna była dla mnie tu oprawa audio. Muzyka w tym tworze mi się podobała. Jestem niezwykle wybredny, jeśli chodzi o muzykę czy dźwięki, ale tutaj naprawdę się postarali według mnie i jest ona wyjątkowa dla mnie. Jeśli chodzi o postacie, to szczerze mało kogo stamtąd pamiętam, poza Vivy czy Matsumoto, bo zazwyczaj były one tylko na chwilę, a ta dwójka była głównym punktem w tym wszystkim, więc postacie drugoplanowe są, ale jakoś mało charakterystyczne czy ciekawe. Chociaż w sumie był tam jeszcze profesor, który jest odpowiedzialny za stworzenie Matsumoto, więc jego jeszcze pamiętam. Ostatnia rzecz to kreska, która jest niezwykle piękna i sama postać Vivy jest dla mnie bardzo dobrze wykonana. Animacje, sceny walki i rysunki są tu na naprawdę wysokim poziomie. Nasza bohaterka, mimo że stworzona tylko do śpiewu, to ma dwa naprawdę ciężkie zadania, czyli nauczyć się śpiewać prosto z serca, co jest niezwykle trudne dla niej, bo w końcu jak android, zaprogramowana maszyna ma się tego nauczyć. Oraz uratować rasę ludzką przed kompletną eksterminacją przez roboty, które są tworem tejże rasy. Widzisz, Musk, do czego mogą doprowadzić te twoje pomysły? Cała historia została według mnie naprawdę dobrze wykonana i ostrzegam, że została ona zakończona, więc raczej nie ma co oczekiwać drugiego sezonu. Mimo wszystko to anime zamknięte w 13 odcinkach zostało naprawdę dobrze wykonane i wciągnęło mnie, bo byłem ciekaw, co się dalej wydarzy i jakie jeszcze wydarzenia trzeba powstrzymać, by uniknąć rzezi, które ma miejsce za 100 lat od pojawienia się Matsumoto w życiu Vivy. Okej, przejdźmy do małego podsumowania. Fabuła. Historia jest ciekawa oraz wciągająca. Jest również zarazem przyjemna, ale i tragiczna, bo w końcu bohaterka, która miała być stworzona do śpiewu, nagle musi obronić świat i będzie musiała podejmować często bardzo ciężkie decyzje. Audio. Niezwykle podobało mi się intro i spodobał mi się głos wokalistki. Muzyka w samym anime również była dla mnie przyjemna, także na plus. Kreska. Naprawdę pięknie wykonane postacie i tło. Jest na czym zawiesić oko i można podziwiać kunszt graficzny wykonany przez grafików. Podsumowując, Vivy: Fluorite Eye's Song to naprawdę kawał dobrej produkcji. Anime, które zostało zamknięte w jednym sezonie, wykorzystało, myślę, dobrze całą dostępną treść, choć nie wiem, czy jest coś jeszcze w mandze, co nie pojawiło się w anime. Nie wiem, nie czytałem. Mimo wszystko historia mnie wciągnęła i naprawdę byłem ciekaw, jak to się skończy, bo nie byłem pewien, czy ich decyzje i zmiany w linii czasowej, które miały być powodem rzezi, faktycznie cokolwiek zmienią. Czy zmieniły? Aby się dowiedzieć, musicie sami obejrzeć historię Vivy i Matsumoto. Także to tyle. Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za poświęcony czas i życzę miłego oglądania.
No hej! Chciałbym was zaprosić serdecznie do linków znajdujących się w opisie. Przede wszystkim do mojego kanału na Twitchu oraz do mojego serwera na Discordzie. Serdecznie zapraszam i pa!